No nie zatrudniaj Roberta Kubicy do kosiarki. Jak nie zmasakrować rekrutacji handlowca? O tym będzie w dzisiejszym odcinku.
Kanał J B S Europe.
Praktyka zamiast teorii w sprzedaży, marketingu i zarządzaniu. Cześć, tu Kris Jurga i dziś pogadamy o czymś, co robią setki firm w Polsce i tracą przez to czas, kasę i nerwy, czyli zatrudnianiu handlowca. No bo zatrudniasz handlowca, wszystko ma się zmienić, poukładać i po trzech miesiącach go tracisz. Ale wyobraź sobie ten proces. Robisz ogłoszenie o pracę dla kierowcy. Zgłasza się Robert Kubica, chce dla ciebie jeździć, tylko jeszcze nie wie, że ma prowadzić kosiarkę spalinową. To nie jest żart. Tak wygląda wiele rekrutacji na handlowców w małych i średnich firmach. I to dzisiaj rozbieramy na czynniki pierwsze. Powiemy o błędach i rozwiązaniach, żeby nie przepalać potencjału ludzi i kasy. Jeśli to brzmi interesująco, kliknij przycisk subskrybuj, no i dołącz do naszej społeczności. A jeśli z jakiegoś powodu nie możesz obejrzeć tego odcinka do końca i chciałbyś część merytoryczną w wersji P D F, napisz do mnie na adres biuro małpa j b s europe kropka p l. Chętnie Ci je podeślę. Pierwszy błąd. Zatrudniasz handlowca nie dlatego, że masz proces, tylko dlatego, że masz dość. Dość dzwonienia, dość LinkedIna, dość spotkań, dość maili. Znasz to? Nie wyrabiam już, zatrudnię kogoś, niech to ogarnia za mnie. Tylko że to nie jest zatrudnienie, to abdykacja. A handlowiec no, nie jest twoim wybawcą, jest elementem w systemie. Jeśli tego systemu nie masz, to za przeproszeniem spierdzielisz to. Nawet z najlepszym człowiekiem. Drugi błąd to zlecasz rekrutację agencji, czyli na zewnątrz i spoko, znajdą ci fajnego kandydata, tylko nie zrobią za ciebie tego procesu. Oni szukają ludzi, których ty powiesz, że potrzebujesz. Przygotują wszystko, zrobią dobrą robotę i zgarną wynagrodzenie, ale nie przygotują ci firmy. To twoje zadanie. Trzeci błąd. Zrobisz obrót, dostaniesz prowizję. Serio? To brzmi jak umowa na straganie, a nie cel smart. I czwarty błąd. Szukasz osobowości. Właściciele małych firm często piszą w ogłoszeniach: szukamy ambitnej, dynamicznej osoby z pasją do kontaktu z klientem. Ale ty potrzebujesz wykonawcy, kogoś, kto ogarnie trzydzieści rozmów z leadami i dziesięć follow-upów dziennie. Z pasją czy bez? Jak to powinno wyglądać? Zacznijmy od y, trzech kart. Przygotowałem z naszego pudełeczka. Cel SMART, co konkretnie ma robić twój handlowiec, ile kontaktów, z jakimi osobami, w jakim czasie i na jakim rynku.
Następnie mapowanie procesów. Narysuj sobie, gdzie zaczyna się kontakt z klientem, gdzie jest moment oferty, gdzie jest decyzja. Jeśli tego nie masz, no to po prostu wrzucasz handlowca we mgłę. I trzecia karta. Obiekcja, ale ogólnie buyer persona, czyli zrozumienie tego, kim jest twój klient, czy twój handlowiec wie, do kogo pisze, czy zna typ klienta, branżę, główne obiekcje, potrzeby i czy ma gotowy język korzyści. Bo bez tych trzech wspomnianych rzeczy, trzy, które pokazałem na kartach, nie wiesz, kogo szukasz, ani ty, ani on. Co zrobić? No to kilka konkretnych kroków. Zapisz sobie, co robisz dzisiaj sam. Prospecting, LinkedIn, spotkania, follow-upy. Zaznacz, co może przejąć ktoś inny. Stwórz taki mini S O P, standardową procedurę operacyjną, czyli prostą instrukcję, jak ty wykonujesz daną czynność w firmie, jak ona powinna być twoim zdaniem wykonywana. Taka prosta checklista krok po kroku. Na przykład po dodaniu kontaktu napisz wiadomość numer jeden i jest tam jakaś wiadomość w szablonie numer jeden. Jeśli odpiszę, zadaj pytanie jeden, dwa, trzy. I w ten sposób tworzysz całą checklistę opieki. Oprócz tego zaplanuj lejki, osobno dla LinkedIna, osobno dla cold maila, osobno dla poleceń. Ustal też cel, przykład trzydzieści rozmów wideo z osobami decyzyjnymi miesięcznie, bo to wszystko da się zmierzyć. No i na koniec wdróż C R M. No bez tego nie masz danych. Nie wiesz, ile kontaktów przychodzi w rozmowy, ile rozmów w ofertę, ile ofert daje ci po prostu deal, czyli wygraną szansę sprzedaży. I teraz przykład z życia. Narysowaliśmy proces sprzedaży w firmie, w której właściciel sam sprzedawał. Zobaczmy. Proces wygląda trochę jak pajęczyna. Ma bardzo dużo wątków, elementów i tak dalej. I dopiero po osadzeniu ich na osi czasu bardzo szybko zobaczyliśmy kilka kluczowych błędów. Między innymi podejmowanie decyzji i ewentualne nie klienta, które było dosyć częste, pojawia się na końcu procesu, po wykonaniu masy roboty, spotkaniach, kalkulacjach, przygotowaniu, projektowaniu i tak dalej. Dopiero tutaj klient na przykład mówi i właśnie kiedy przeprowadziliśmy analizę tych straconych szans sprzedaży, odkryliśmy, że najczęściej był to brak budżetu. Tyle, że ten klient już nie miał tego budżetu na tym etapie. Tym samym musieliśmy bardzo szybko wprowadzić pewne korekty, przenieść ten proces kwalifikacji zdecydowanie bliżej, żeby o ewentualnym braku budżetu wiedzieć po prostu wcześniej. Jak uporządkowaliśmy ten proces, wyglądał on zupełnie inaczej. Mieliśmy wyraźne etapy do kwalifikacji takiego klienta i zauważyliśmy też, że to nie jest praca dla jednej osoby. To praca tak naprawdę dla dwóch osób do działu handlowego. Na czym polegały te dwie role? Jedna osoba do prospectingu i wstępnej kwalifikacji. Tutaj nie były potrzebne wysokie kompetencje inżynierskie, nie musiały być wysokie kompetencje sprzedażowe. Druga z kolei już ze zdecydowanie wyższymi kompetencjami inżynierskimi. To była firma inżynierska projektująca elementy spawane, elementy do maszyn i tak dalej.
Więc kiedy podzieliliśmy, wiedzieliśmy dokładnie, kogo będziemy szukać do realizacji tak poukładanego procesu. Dzięki temu dodatkowo skróciliśmy cykl sprzedaży, zwiększyliśmy jakość leadów, no i zmniejszyliśmy frustrację właściciela. Zdecydowanie łatwiej było znaleźć osobę do kwalifikacji do tego pierwszego etapu, trochę trudniej osobę do drugiego etapu, ale te osoby nawzajem się uzupełniały i cały proces przebiegał w przewidywalny sposób. Ten odcinek to krótka przestroga przed zatrudnieniem handlowca bez procesu. Pokazałem największe błędy, jakie popełniają właściciele, gdy szukają po prostu wybawcy zamiast planu. Omówiłem też trzy kluczowe karty M P P M: cel SMART, mapowanie procesu, buyer persona z obiekcjami oraz dałem praktyczne wskazówki, jak przygotować się do rekrutacji, co przekazać handlowcowi i jak wygląda przykład z życia, gdzie rozdzielenie ról sprzedażowych uratowało firmie czas i pieniądze. Zatrudnienie handlowca to nie jest cud, to proces, jak tor Formuły jeden. Musisz znać zakręty, pit stopy, limity prędkości. Nie zatrudniaj strażaka, jak nie masz hydrantu, i nie zatrudniaj Kubicy, jak masz kosiarkę. Więc zanim dasz komuś kierownicę, pokaż mu trasę. Dlatego jeśli masz już za sobą nieudane rekrutacje albo czujesz się nieprzygotowany do tej, która no, czeka cię w najbliższym czasie, no bo wiesz, że to po prostu konieczność i już, <laughs> już nie ogarniasz, już nie dasz dalej rady, to przygotowałem bezpłatną konsultację z metodologią M P P M, gdzie podpowiem Ci, jak to poukładać. Link masz w opisie. No i pamiętaj, dziś to najlepszy dzień, by niczego nie odkładać na jutro. Do zobaczenia w następnym odcinku. To już koniec tego odcinka. Ale jeśli ten materiał Ci się podobał i czujesz, że wnosi wartość do Twojego biznesu lub codziennych działań, zasubskrybuj nasz kanał. Każdy tydzień to nowy odcinek pełen praktycznych wskazówek, narzędzi, no i sprawdzonych metod, które możesz od razu zastosować w praktyce. Kliknij subskrybuj, żeby być na bieżąco i nie przegapić żadnych nowości. A jeśli chcesz więcej takich treści, daj znać w komentarzu. Razem możemy stworzyć coś naprawdę wyjątkowego.